Siemanko, siemanko. Ja jestem Szalony, a dzisiaj sobie będziemy robić challenge z Brutusem, trochę ściągnięty, ale będzie. Przywitałbym się z Arbuzem, ale nie chcę nic mówić. Niestety, to jest smutne. Jedna osoba z nas przebierze się za Brutusa. Za tego pięknego skina, którego zaraz tutaj znajdę. Mam. Trzeba będzie wziąć jeszcze do niego plecak i będziemy latać na groty albo na jakąś inną miejscówkę, gdzie możemy latać i się podszywać pod botów. I będziemy udawać, a jak będą ludzie próbowali nas zabić, to ich zabijemy. To jest mój challenge na dzisiaj. Więc nie na grotę.
Jestem ciebie rok starsza.
Przecież.
A nie, bo przecież ten challenge.
Czekaj, gdzie? A tu jest grota, okej.
Ja mam sklerozę.
Posłuchaj, musimy być optymistami, co nie?
Dokładnie.
Jak się nam nie uda, spoko, to jest tylko gra. Bo jeśli ja nie będę optymistyczny, to będę się rage'ował i wiesz, rozwalę sobie kompa. Jeśli mnie ten bot zabije, nienawidzę botów. Okej, mam niebieską MK.
A ja skaczę do wody. Jej!
Czekaj. Zabiłem boty.
Mam tutaj aurę, która mnie zabije.
Czekaj, ja mam Brutusa!
Nie no, zabiła mnie.
Czekaj, mam Brutusa.
Oj, Pomagier ją zabił. Bijam.
Gdzie jest ta aura?
Już leży, już Pomagier ją zabił.
Ale czy nie leży w sensie, czy dobita jest?
Nie, była solo. Była solo.
Tu masz tą apteczkę.
Dobra, to mi się bardzo przyda. A ty jeszcze kewów nie znalazłeś, jak Brutusa pokonałeś?
To...
A nie, masz kewa.
Aha, co ja robię? Ej, dobra, chodź szybko, musimy iść tam, ty się musisz przebrać, co nie? Ej, dobra, jestem przy sejfie.
No, przydałoby się bardzo.
A dobra, gramy normalnie.
No tak, tak.
Zabijamy tych typów, lamusów jednych. To jest typ! Myślałem, że to ty! Wy typy! Mnie jakiś typ bije, a ja myślę, że to ty. Dawaj, dawaj, robisz go, robisz go. Nie będzie dobijał?
Nie mam max.
Będzie mnie dobijał? Robisz go! Dawaj!
Minus 46.
Uważaj na działko! Działko!
Nie, działko, nie mogę się zabudować. Nie.
Aha. Typowi 15 HP zostało.
Już jestem.
Dobra, grota jest nawet daleko. O Jezu.
<laughs> Nie będzie typów.
Nie będą typy na pewno, tylko wiesz, że nie leć za nisko, bo wtedy nie dolecisz.
Kurczę, to jesteś ode mnie jakieś 3 czy 4 miesiące starszy.
Dobra, typ tu leci jakiś.
Typ na tobie.
Dobra, chill, mam MK. Nie, poleciał do groty.
Spoko, ja też.
Poleciał do groty. Elita, mam legendarną skrzynkę, mam RPG, wabiki i apteczkę od razu.
Nie, w sensie, bo jestem przebrany. To ty teraz będziesz Brutusem. Co mnie typ koło mnie bot przechodzi? Dobrze, zabił go bot. Mój Boże, chodź tu szybko, chodź, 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 chodź do mnie.
Dobra, jak bot go zabił, no to ja... O, dzięki za leczonko.
Leży. No co, jakby mnie ten typ znowu zabił? Czemu jestem botem? A ja się przebieram i ja będę udawał bota.
No tak, bez shifta.
Nie, powoli, możesz nawet tam stać. Co nie? Stój tu, patrz.
Okej, tylko Brutus jest na górze.
Stój tu, stój. Mogę dużo po to, jak wyleci?
No możesz, bo tobie się pewnie Kevlar bardziej przyda.
XD. A mogę? Wracam.
Możesz.
Okej. Moim zdaniem zamiast łuku Bum Bum TNT powinna ona trzymać jakąś mityczną pompę, co nie?
W sumie motorówka i helikopter. Motorówka i helka. Jest 9 osób jeszcze mamy.
Dobra, tam widzę, pa, snajper. Snajper Elite. Leży! Gdzie helikopter?
Serio go tak powaliłeś? Helikopter.
Bijemy do niego. Bij do kierowcy.
Nie.
Jeden, ten to kieruje, ten to nie kieruje, tylko...
Dobra, 52 dostał.
Ale teraz snajper jest znerfiona, co nie? W sumie ja mam snajper, ja mam miniguna.
Powaliłem Justyna 1977.
Ej, dawaj, launchpadem? Chodź launchpadem.
Tak. Justyna 1977 leży.
Jest jeszcze jeden.
Powaliłem.
Dobra, nie, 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 wracamy na launchpada, chodź, wróć na launchpada. Chodź za mną.
Ja nie mam macu. Dobra, Justyna leży.
Dawaj tu na górkę. Chodź na górkę i będziemy ich snajpić. Zostały dwa teamy. My to normalnie wygrywamy. Dobra, chodź.
Tam typ na lotni. Tam jest typ na lotni.
Ej, chodź za mną, chodź za mną.
Drugi na lotni.
Ej, widzisz mnie, gdzie jestem?
Widzę, ale mam jeden team na lotni. Trzeci na lotni.
To wbijaj tu szybko. Ja cię będę osłaniał.
Nie, nie mam maców. Nie, fuck.
Leży jeden.
Ja nie mam w ogóle maców.
Masz potki. Ja ci mogę dać trochę cegły. Masz. Dawaj tego typa.
Hehe.
Minus 6 jest.
Dostaję.
Aha. Leży.
Heavy miał.
Nie ma... Masz macy? Ej, zostawimy. Potki, potki, potki. Fuj.
Nie! Walił mnie, nie! Nie wierzę. Może masz plecy.
Wszędzie mam plecy. Jak ja to przeżyłem? Takie małe pytanko.
Nie ma. Dobra, teraz masz 1v1. Jesteś sam przeciwko typowi jakiemuś.
Nie wierzę w siebie. Ja to wygram.
On ma mniej od ciebie. Ja ci to mówię, no.
Czy ja mam macy od ciebie? Muszę je... Nie! Nie! Okej, jako że nie udało nam się wykonać niestety tego challenge'a trolla, nie wiem jak to nazwać. Oj, niestety, arbuz płacze. Teraz zakręcimy kołem i ostatnią gierkę zrobimy jeden z jednego z challenge'y, który mamy na kole fortuny. Okej, oto nasze koło fortuny. Oto nasze piękne koło fortuny. Obstawiaj, arbuz, co wypadnie.
Moim zdaniem wypadnie wygraj grę challenge.
No to będzie najgorsze, najtrudniejsze. Kręcimy, kręcimy i co będzie? Co będzie? Wygraj grę challenge!
Skąd ja to wiedziałem? Takiego farta teraz.
O nie! Najtrudniejszy challenge. Dobra. Powiem to po raz setny na moim kanale, a mam tylko, przypominam, że mam tylko 4 filmy, jak to wstawię. Nie przedłużając, widzimy się w gierce. Chodź na dół tam na... Dawaj, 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 mam pomysł. Idziemy tam na dół. Zabudujemy cały, wiesz, wodospad. Git pomysł?
Żeby typy tu stały, tak?
Tak. Dasz radę zabudować?
No, dobry pomysł. To jest naprawdę przemyślane.
Okej, jeszcze... Ludzie, dawajcie subskrypcję, bo już po niedługo wbijemy milion. Jeszcze tylko 900 999. Czyli 999
Nie dawajcie! Nie dawajcie! Nie dawajcie.
976 subskrypcji. O! I będziemy mieli milion, co nie? Teraz kolejny challenge.
Dla takiego niewinnego bambiczka bi.
Kolejny challenge. Posłuchaj, kolejny challenge. Zachęć moich widzów, których nie mam, do zasubskrybowania mnie.
A kameruje się.
To się kameruje.
No to subskrybujcie kanał Szalonego, bo jest tam bardzo, bardzo fajny content i
<laughs>
pamiętacie, żeby było z dzwoneczkiem, bo inaczej nie będziecie otrzymywać tych durnych powiadomień.
Powiadomię. By the way, nikt tu już nie będzie iść, bo tu nie ma strefy.
Tak.
A skąd?
Nie, dostałem ze snajpy. Ja byłem tak wysunięty, kawałek mi wystawał, aż ze snajpy dostałem.
A zdążę.
Zaraz będą kosić. Zaraz nas skoszą.
Jak ja zdążę?
Zaraz zbiorą nasze niewinne duszyczki.
Aha. Bo ja jestem u niego.
Nie, zabił mnie.
A, bo tu też był typ z tyłu. Aha.
14, Wiktor A.K. Lewin. Nie polecam typa, w ogóle najgorszy typ na świecie, normalnie.
Zabił nas, a co dał? Powrót do lobby.
Normalnie, jeśli natkniecie się kiedykolwiek na niego w realu, to po prostu uciekajcie, zmykajcie gdzie pieprz rośnie, zmykajcie na Podlasie, żeby...
Nie, czemu jest gotowy?